Dzień dobry i dobry wieczór. Pora na dobranockę albo dobry dzień, w zależności kiedy oglądasz. Skoro jesteśmy na polu, zboża zielenieją, maki kwitną, no to musi być trochę polna dobranocka będzie o konikach polnych. Pokłóciły się kiedyś dwa koniki polne. Pokłóciły się o to, który z nich jest lepszym skoczkiem. Pierwszy mówił, że skacze o wiele wyżej niż cała reszta, a drugi utrzymywał, że skacze dużo, dużo dalej niż wszyscy. I jeden drugiemu chciał udowodnić swoją przewagę. I tak skakały te koniki cały dzień, upajając się swoimi wyczynami. Pod wieczór zmęczone spotkały się pod liściami maku. Pierwszy powiedział: ty, bracie, jesteś najlepszym skoczkiem w dal. A drugi z uznaniem stwierdził: a ty jesteś najlepszym skoczkiem wzwyż. I znowu nastała między nimi przyjaźń. Bo zobacz, nie musisz się porównywać z innymi, że musisz być taki sam jak on. Ty masz inne talenty niż twój brat i możemy siebie nawzajem ubogacać. Jesteśmy inni, a to nie znaczy, że gorsi. Jesteśmy inni, to znaczy jednakowo piękni, utalentowani. Jeżeli mamy się w czymś ścigać, to ścigajmy się w miłości.